Aleksandra Wojtusiak po wygranym pojedynku na Szarża MMA 2. Przede wszystkim gratuluję tej wygranej. Powiedz, w którym momencie czułaś, że przełamujesz Angelikę?
Czułam to doskonale w drugiej rundzie. Widziałam, gdy rywalka już jest położona, brakowało jej tchu. Była kiepsko przygotowana z tego, co zauważyłam.
Jak ciasno było założone to duszenie w pierwszej rundzie trójkątne?
No i ja mam taki fart, że mam... No, nie da się mi dociągnąć do końca ani trójkąta, ani blachy na ręce, także myślę, że to głównie dlatego, ale co prawda prawą rękę do balachy miała niedociągniętą, bo miałam rękę skręconą, ale tak to pokazała też dobry swój parter.
Powiedz na koniec, jak ci się podobało walczyć przed własnymi kibicami? Czy czułaś ten doping?
Tak, doping czułam jak najbardziej. Dziękuję wszystkim za ten doping. No i myślę, że zobaczymy się w przyszłym roku na szarży, jeśli się odbędzie.
Gratuluję w takim razie.
Dziękuję.